Cześć, z tej strony Marta Stępnik, Ajurys, program Vikriti w Wymarzonej Telewizji. Mamy 11 lutego 2025, no i we wtorki będziemy się spotykać w okolicach 18-19 właśnie po to, by porozmawiać o zmianach, również w perspektywie ajurwedy, którą się zajmuję. Mieliśmy już 8 odcinków naszego programu. Mówiliśmy sobie o tym, jak zmianę zaprojektować, jakie są strategie w zmianach, we wprowadzaniu tych zmian, jaką rolę we wprowadzaniu zmian odgrywa wdzięczność, jak zmieniać dietę, jakie są zmiany względem uzależnień, nieświadomych nawyków, jaki jest paradoks pielęgnacji o zarówno siebie, ale również swoją skórę. No i jak metodę można zastosować, by uleczyć takie rany niefizyczne, ranę, którą ja nazwałam raną serca u siebie. No i właśnie sporo tych tematów już przerobiliśmy. Wspólnie mam nadzieję, że słuchaliście wszystkich odcinków. Jeśli nie, to zapraszam serdecznie do playlisty, która jest na YouTubie. No i również pewnie pojawi się wkrótce na innych platformach typu Spotify. Także mam nadzieję, że przyjemnie Wam spędzać ze mną ten czas i dowiadywać się więcej na temat zmian. A dzisiaj opowiemy sobie o takiej rzeczy, która jest niezbędna do wprowadzenia zmiany, bez której nie da się absolutnie nic zrobić i która jest jednocześnie najtrudniejsza do wykonania, przynajmniej z mojej perspektywy, i myślę, że wielu z Was również się z tym zgodzi. A mianowicie jest to właśnie podjęcie działania, zrobienie tego pierwszego kroku ku działaniu, bo tak naprawdę później już leci w miarę z górki, już jest taki efekt kuli śnieżnej, a do tego momentu, zanim my się zbierzemy, żeby zacząć działać, to jest najtrudniej i to jest też czas, w którym najwięcej i najczęściej mamy takiego przeciągania tych, w ogóle wprowadzania tych zmian, bo my sobie o tych zmianach myślimy, my te zmiany chcemy wprowadzać, planujemy, jak je wprowadzać, dokształcamy się, uczymy się dużo na ten temat, a niestety nie wprowadzamy, tylko zatrzymujemy się na tym etapie planowania. I to jest chyba coś, co najbardziej nas gubi w tym wszystkim, bo zawsze czujemy takie coś, że a jeszcze niewystarczająco wiem, jeszcze mogę to czy tamto zaplanować, ten plan jeszcze nie jest taki perfekcyjny, jaki powinien być, żebym ja w ogóle w stanie był lub była taką zmianę wprowadzić. I to jest, słuchajcie, właśnie zgubne, bo my najczęściej, nie podejmując później tego działania, w ogóle palimy cały plan na panewce, jak to się mówi. I generalnie, żeby tego potencjału nie zatracić, to oprócz tego, że my mamy takie pierwsze popchnięcie, jaką jest motywacja, to spróbujcie sobie to przełożyć na taką metaforę, że stoicie na deskorolce albo macie na nogach rolki i ktoś was popycha. I to jest ta iskierka, która w was woła o tą zmianę i na podstawie której wy zmotywowani zabieracie się do tego, by zaplanować, jak tą zmianę wprowadzić, ale to będzie fajne, jakie efekty tej zmiany uzyskamy, tak? No i ten ktoś nas popycha na tych rolkach i jedziemy. Najczęściej jest płaska powierzchnia. Nawet jeśli jest lekki spadek i jedziemy z górki, to jedziemy z górki i będzie ten moment, kiedy zaczniemy jechać pod górkę i na płaskim również wytracimy tą prędkość i jeśli nie wykonamy żadnego ruchu, to ostatecznie się zatrzymamy. Zjeżdżając z górki, później mając ten podjazd pod górkę również w pewnym momencie się zatrzymamy, a wręcz nas cofnie, bo już wjechaliśmy kawałek siłą rozpędu na tą górkę, no i nagle nas ściąga w dół na tą taką dolinkę między górką a jedną górką a drugą górką, jedną z której zjechaliśmy, jedną na którą zaczęliśmy podjeżdżać i w ogóle wtedy już całkiem utknęliśmy w takim dołku, bo jeśli to jest płaska powierzchnia, to jeszcze ten rozruch nie wymaga od nas tak bardzo dużo wysiłku. Ale jeśli jesteśmy w tej dolince, to żeby wjechać pod tą górkę, to musimy zużyć dużo więcej naszej siły i energii. I w takiej sytuacji, kiedy my tych zmian nie wprowadziliśmy od razu, kiedy my oprócz tego popchnięcia motywacji nie wykonaliśmy żadnego ruchu, nie zaczęliśmy działać, nie zaczęliśmy wprowadzać tego zaplanowanego przez nas etapu do życia, no to niestety, przykro mi to powiedzieć, ale te zmiany nie zostaną z nami. Drugi wariant jest taki, że faktycznie jakieś tam kroki podjęliśmy, tylko albo na przykład chcieliśmy zrobić wszystko naraz i wywróciliśmy nasze życie do góry nogami, Albo wybraliśmy sobie najtrudniejszą rzecz do zrobienia, rzecz, której nie do końca jesteśmy jeszcze gotowi wprowadzić tak o. I w takiej sytuacji, kiedy ta ambicja nas trochę poniosła i my wykonujemy te działania, to bardzo szybko się zmęczymy, bo to jest jak wybranie sobie góry, na którą chcemy wjechać, największej, jaka jest tylko możliwa. I my nie jesteśmy na nią fizycznie, psychicznie, emocjonalnie jeszcze gotowi, ponieważ nie mamy tego treningu, który byśmy odbyli wcześniej. Więc to jest kolejny zgubny scenariusz, który sprawia, że nawet jak jakieś działania podjęliśmy w kierunku autentycznego wprowadzenia tej zmiany i zamienienia tej zmiany w taką stałą część naszego życia, no to również utraciliśmy w pewnym momencie już nie motywację, tylko siły do działania i poddaliśmy się. Inną kwestią jest na przykład wybranie góry, na którą będziemy wjeżdżać o odpowiednim dla nas poziomie i wykorzystanie tego popchnięcia pierwszego motywacji, które nas później wraz z naszym działaniem dalej pcha ku osiągnięciu danego celu, ale pojawiają się jakieś okoliczności zewnętrzne, na które nie byliśmy gotowi. No i może być to jakieś wydarzenie z życia dosyć mocne. I w tej sytuacji, kiedy spotykamy się z tym mocnym wydarzeniem z życia, to nagle się okazuje, że okej, to jest tak straszne wydarzenie, czy tak strasznie w taki może niespodziewany dla mnie sposób na mnie wpłynęło, że ja już nie jestem w stanie robić tego, co robiłam i się poddaję. I ponownie ta zmiana była tylko na chwilę i wracamy do punktu wyjścia, wracamy do momentu, w którym już nie ma opcji na wprowadzenie tej zmiany. W sensie na zrealizowanie tego, co zaczęliśmy robić, albo na dalsze kontynuowanie właśnie tej sytuacji, tak? I co wtedy? No i tutaj również na podstawie naprawdę ogromnej ilości różnych badań naukowych, co jest najważniejszym elementem wprowadzania zmiany, przechodzimy do punktu, jakim jest samodyscyplina. I słuchajcie, my jesteśmy w lutym, mamy motyw miłości wymarzonej telewizji i ta samodyscyplina też z miłością jest związana. Z miłością do samego siebie, bo najczęściej te zmiany, które chcemy wprowadzać, to są zmiany dotyczące czy naszego trybu życia, czy osiągania różnych celów, które sobie zakładamy. I te wszystkie rzeczy my robimy albo z poczucia, że musimy, I tu można w sumie dyskutować, dlaczego musimy, czy to jest wewnętrzne, czy to jest zewnętrzne, czy to jest jakiś program, czy to jest pozytywne, czy to jest negatywne. No jest wiele wariantów. Ale generalnie raczej jak mówimy o stawianiu sobie celi, czy o dbaniu o swoje zdrowie, no to taką pobudką jest chęć poczucia spełnienia, chęć poczucia szczęścia, chęć zrealizowania tego, co nam w duszy gra. I to wszystko możemy robić z punktu miłości do siebie. Bo jeśli to robimy z jakichś chorobliwych ambicji, no to jest troszeczkę inna, trudniejsza sytuacja i być może warto jednak z tego zrezygnować. Albo może przewartościować sobie troszeczkę tą sytuację, czyli właśnie zastanowić się jeszcze, dlaczego my chcemy coś zrobić, co jest pobudką tego, tym impulsem, który sprawia, że my zaczynamy o tej zmianie myśleć, tak? I w momencie, kiedy my to odkryjemy, to jesteśmy też w stanie określić, czy to jest pobudka, która nam będzie sprzyjała, czy może niekoniecznie. Albo jeśli faktycznie chcemy ten cel osiągnąć, to po prostu zmienić powód, dla którego my to będziemy robić. Jeśli robimy coś z takich powodów ambicji związanych z tym, a ten chłopak mówił, że ja to nie jestem w stanie czegoś tam zrobić, to ja mu pokażę, że on się jednak myli. No to jest taka średnia pobudka do wykonania czegoś. I zaczynamy się zastanawiać, czy ja to naprawdę chcę zrobić, czy nie. Być może on był tylko taką iskierką do tego, żeby wzbudzić we mnie chęć do zrobienia tego, więc jeśli dochodzimy do wniosku, że jednak chcemy to wykonać, to podejmujemy się tego, ale właśnie zadajemy sobie pytanie, dlaczego my będziemy to robić i zaczynamy rozkminiać i może się okazać, że tak naprawdę to jest takie marzenie, które ja bardzo głęboko zamykałam w sobie. Nawet nie sądziłam, że będę w stanie je zrealizować, dlatego nie próbowałam myśleć o nim. A tutaj się zdarzyło tak, że pod wpływem tamtego zdarzenia, które nie było dobrą pobudką, ja odkrywam coś, co chcę naprawdę zrobić i pobudką nową do zrobienia tego będzie właśnie taka miłość do siebie i chęć zrealizowania tych swoich marzeń. Popatrzmy też na innych ludzi wokół nas. Jak słyszymy, że ktoś ma marzenie, to chcemy tą osobę wesprzeć w realizacji tego marzenia. Naszych bliskich szczególnie, jeśli to jest ktoś z naszej rodziny czy wśród naszych przyjaciół i mówi, no bo ja bym chciała, czy chciał zrobić to, czy tamto, ale nie wiem, jak się za to zabrać, albo utknąłem, utknęłam na tym punkcie, to my jesteśmy bardzo chętni do pomocy tej osobie i chcemy jej pomagać właśnie dlatego, że zależy nam na tej osobie. Więc obróćmy to również w stronę nas samych, w stronę tego, co my chcemy zrobić.
Ukochajmy samych siebie i popatrzmy właśnie na to z perspektywy tego, że tak samo jak dla tych bliskich ja bym to zrobił, zrobiła, żeby im pomóc w tym spełnieniu marzenia, bo kocham te osoby, tak samo kocham siebie i tak samo również sobie pomogę w realizacji. No i wracamy do tej samodyscypliny. Samodyscyplina z tą miłością do siebie też się wiąże pod tym kątem, że to jest coś, co tak naprawdę daje nam taką ulgę psychiczną w sumie, bo my, żeby coś robić, to albo jesteśmy zdyscyplinowani i wykonujemy to, oczywiście również z dbałością o siebie, o swoje ograniczenia i tak dalej. I wykonujemy to stosunkowo bezwysiłkowo, bo robienie tej rzeczy mamy już we krwi. I to tak samo jak codziennie stajemy przed wyborem. Im więcej tych wyborów do zrobienia w ciągu dnia mamy, tym szybciej wyczerpujemy tą pulę psychiczną zdolną do dokonywania wyborów, tym trudniej nam jest te później wybory dokonywać. I dla przykładu ludzie sukcesu często mają bardzo prostą garderobę, bardzo podobną do siebie, żeby nie musieli zużywać swojej energii psychicznej związanej z chęcią do działania na wybieranie tego, w co muszą się ubrać, bo oni już mają ten wybór odhaczony. No i tak samo jest w sumie z dyscypliną. Ja już nie muszę wybierać, czy ja to będę robić, czy ja tego nie będę robić, bo mam już to we krwi, tak jak powiedziałam. A jeśli to nie jest dyscyplina, tylko jest to coś nowego, no to na pewno tej motywacji do rozpoczęcia działań potrzebujemy, żeby być w stanie się za to zabrać. Później potrzebujemy dodatkowych bodźców, czy nas nagradzających, czy stymulujących do tego, żebyśmy to działanie utrzymali i dalej je wykonywali. No i to wszystko w sumie wykorzystuje naszą energię codzienną, którą my też potrzebujemy na jakieś inne nasze działania. Więc to nie jest takie łatwe, by bez tej samodyscypliny coś robić. A żeby taką samodyscyplinę sobie zbudować, no to też u nas wymaga pracy i czasu i cierpliwości. I jeśli my jesteśmy zdyscyplinowani w jednym aspekcie, to jednocześnie dużo łatwiej będzie nam taką dyscyplinę wprowadzić w drugim aspekcie, w czymś właśnie, co będziemy zmieniać, dodawać do naszego życia, do naszej codziennej rutyny na przykład. Swoją drogą takie rutyny też ajurwedyjskie są i są dosyć rozbudowane, także na pewno Wam opowiem o tym więcej. Już od jakiegoś czasu mam w planie właśnie taki odcinek, gdzie będziemy sobie rozmawiać o rutynach i opowiem Wam o tych rutynach również z perspektywy właśnie tego, jak je przeprowadzać i z perspektywy miłości do siebie. I będzie to jeden z kolejnych odcinków jeszcze w lutym. No i wracając do tematu właśnie. Zanim ta rutyna stanie się rutyną, to jest wyzwaniem. I do tego potrzebujemy tej samodyscypliny. No i właśnie też dzięki temu, że my troszeczkę zmienimy ten sposób myślenia i skupimy się na tym, żeby to, co chcemy zrobić, to, co chcemy wprowadzić, było związane z miłością do siebie, to ułatwia nam tak naprawdę zadanie, bo dzięki temu my mamy dużo większą właśnie tą początkową energię do wprowadzenia tej rzeczy i do uzyskania dyscypliny w jej wykonywaniu. No i oczywiście nie jest to łatwe, bo również czeka nas ten etap pokochania samych siebie, przekonania samych siebie do tego, że my zasługujemy na tą swoją miłość i zasługujemy na to spełnianie marzeń i zasługujemy na to, by móc właśnie z taką lekkością te nasze zmiany wprowadzać. No i nad tą lekkością właśnie musimy też popracować i tą lekkość daje nam ta samodyscyplina i przede wszystkim właśnie podjęcie tego kroku, podjęcie działania. Ja pamiętam, wielokrotnie mi się zdarzało, że podjęcie działania zajmowało mi 10 razy dłużej niż samo wykonanie działania, czyli patrzcie, ile ja czasu traciłam na to, żeby się zebrać do zrobienia czegoś. I to mi się wydawało takie straszne i wydawało mi się takie nie do wykonania i takie, co sprawi, że ja wręcz się w środku skręcę. A kiedy do tego działania podchodziłam, to się okazywało, że w sumie nie jest tak źle, że ja sobie sama nabudowałam koszmarną wizję robienia czegoś i tak bardzo zwlekałam przed jej zrobieniem, że dużo na tym straciłam. W momencie, kiedy my ten czas zabierania się tego pospolitego ruszenia skrócimy do minimum, zerwiemy ten plasterek szybko, a nie wolno, no to praktycznie nie odczujemy zbyt dużo dyskomfortu, który będzie z tym związany. Podejmiemy to działanie i okaże się, że w tym działaniu czujemy się całkiem nawet nie najgorzej. No i przede wszystkim już zaczniemy robić, bo jedno to jest zauważyć, zaplanować, drugie zacząć działać. I jak już zaczniemy działać, to trzecim etapem jest stanie się tym, czyli zasymilowanie tej zmiany jako części siebie samego, jako części swojej rutyny, jako właśnie coś, co my już robimy intuicyjnie, można by powiedzieć, automatycznie, coś, na co nie wytracamy energii, żeby zacząć to robić. No i to tak w skrócie cały taki proces zmian Wam tu przedstawiłam i serdecznie Was namawiam do tego, żebyście ten plasterek zrywali szybko, żebyście nie robili pospolitego ruszenia do działania, tylko żebyście to działanie zaczynali jak najszybciej. Oczywiście również z głową, żeby, tak jak mówiłam, to Was nie przerosło, żeby to nie była największa góra, tylko góra adekwatna do Waszej kondycji. Tak, no i właśnie. I to jest jeszcze tutaj dodatkowa kwestia związana z tym, żeby nie być szalonym, bo szalonym byłoby to, żebyśmy oczekiwali innych rezultatów niż do tej pory, robiąc dokładnie to samo, co do tej pory, albo nie robiąc tego, co wiemy, żeby nam przyniosło te rezultaty, troszeczkę parafrazując ten słynny cytat. Także myślę, że z taką myślą Was zostawię. Podsumowując, miłość do siebie, samodyscyplina, podejmowanie działania i w ostatecznym rozrachunku stanie się tą zmianą, którą chcemy być. Takiego procesu Wam życzę. Życzę tego, by on był dla Was kompletny, rozwojowy, by sprawiał, że będziecie chcieli żyć i będziecie chcieli wprowadzać te zmiany i stawać się tą lepszą wersją siebie, jak to również sztampowo się mówi. I ja sobie samej również tego życzę, bo ciągle w tym procesie zmian jestem. Także na ten moment życzę Wam wszystkiego dobrego i słyszymy się ponownie w programie Vikriti już za niedługo.